Zatem zaczynamy. Ochrona zdrowia w dobie pandemii. Współorganizatorem panelu jest Śląskie Centrum Chorób Serca w Zabrzu. Panel z udziałem czołowych światowej sławy specjalistów, m.in. Śląskiego Centrum Chorób Serca, innych placówek medycznych oraz zaproszonych gości, m.in. posła Andrzeja Sośnierza. Ochrona zdrowia w dobie pandemii, wnioski i doświadczenia w walce z pandemią. No i taki dość prowokacyjny tytuł: Dlaczego nie przegraliśmy? System ochrony zdrowia w czasie pandemii, skuteczność stosowanych procedur, medycyna w obliczu zdrowotnych skutków pokowidowych. Przed nami wystąpienia zaproszonych ekspertów. Po wystąpieniu ekspertów nastąpi debata, którą poprowadzi profesor legenda, profesor doktor habilitowany nauk medycznych Marian Zembala, kardiochirurg, transplantolog, były minister zdrowia, dyrektor Śląskiego Centrum Chorób Serca w Zabrzu, którego teraz bardzo proszę o zabranie głosu tytułem wstępu. Panie profesorze, prosimy.
Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, Państwo parlamentarzyści, dyrektorzy, ale przede wszystkim uczestnicy dzisiejszego spotkania. Bardzo dziękuję organizatorom, bo w trudnym czasie pandemii dobrze, że Państwo przyjęliście moją propozycję, aby umieścić ten panel doświadczenia w walce z pandemią. Chcę powiedzieć z dumą, że intencją tego panelu, który Państwo za chwilę ocenicie, aby przez pryzmat doświadczeń ludzi ze Śląska podzielić się doświadczeniem tym pozytywnym, które niewątpliwie jest, i tymi problemami, które mieliśmy, ażeby, jak to stare przysłowie mówi, że to doświadczenie czyni mędrca, żeby z udziałem ekspertów, którym bardzo dziękuję, że przyjęli zaproszenie, podzielić się w stosownym czasie tym, co przeżyliśmy i z jakim doświadczeniem wkraczamy w kolejny etap trwającej pandemii. Nawiązując do wystąpień pana prezydenta, za które bardzo dziękuję. Panie prezydencie, ma pan rację mówiąc, że łącząc siły możemy zrobić więcej i dużo więcej. I taki jest sens naszego działania, żeby ten sygnał doświadczenia śląskiego być może okazał i doświadczeń z innych, mamy gości przecież z Dolnego Śląska, aby stał się przydatny w rozwiązywaniu codziennych problemów. Dziękując wszystkim, którzy przyjęli nasze zaproszenie, chcę tylko powitać słuchające nas liczne grono medyków Wrocławia, przede wszystkim Śląska, których witamy, Opola, innych uniwersytetów medycznych, którzy będą, drodzy Państwo, Dzięki mediom, którym dziękuję, <clears throat> śledzić przebieg dyskusji. Żeby nie przedłużać, wobec tego pozwólcie, że jako wykład wprowadzający poproszę o wystąpienie profesora Michała Zembali, kierującego kardiochirurgią i transplantologią zabrzańską, o wystąpienie, które wspólnie z profesorem Knapikiem i zespołem zabrzańskim brzmi: jak walczyliśmy w Śląskim Centrum Chorób Serca w walce z pandemią w trudnym czasie, kiedy nie mając doświadczenia, nie mając szczepień, byliśmy pod silną presją, my tak jak wszyscy, żeby nie przegrać. Oddaję głos, dziękując za wysiłek. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie, dziękuję za możliwość wygłoszenia tego wykładu w tak znamienitym gronie. To dla mnie i dla mojego zespołu prawdziwy zaszczyt. I chciałbym Państwu pokazać parę slajdów, które charakteryzują miejsce, w którym pracujemy. To zdjęcie trzeba przywołać, żebyście Państwo zobaczyli miejsce, z którego się wywodzimy. To miejsce stworzone przez pana profesora Religę, to miejsce, które od tego czasu, do 1985 roku zmieniło się radykalnie. Ale to to samo miejsce, które te same kultywuje tradycje, te same wartości i dla których ludzie, którzy tam pracują, mają te same priorytety. Dziś jest to ośrodek, jeden z największych kardiochirurgicznych ośrodków w kraju. 1700 zabiegów rocznie, blisko 70 czy ponad 70 transplantacji serca rocznie. I żeby zrozumieć kontekst, w którym powiem krótko, bo mamy tylko 10 minut, chciałbym wam pokazać, to było w 2019 roku, bo od tego trzeba zacząć. Jak funkcjonowaliśmy w tym czasie, ile zabiegów robiliśmy, kardiochirurgia, jak kształtował się nasz program transplantacji serca, kiedy w 2019 roku osiągnęliśmy rekordowy pułap 74 transplantacji, rekordowy w Polsce, jeden z wyższych w Europie. Kiedy w 2019 roku byliśmy pierwszym ośrodkiem i głównym ośrodkiem w Polsce implantującym pompy do wspomagania długoterminowego. To wszystko, ale to jest tylko wycinek, był możliwy dzięki pracy zespołu. Zespołu, który się organizował, zespołu, który się scalał, zespołu, który stale się udoskonalał, który pracował według znanych Państwu z biznesu sposobów pracy, sposobu doskonalenia pracy. Kiedy wprowadzane były nowe innowacje, także angażujące rodziny do opieki nad naszymi chorymi. Nowe sposoby zarządzania czasem rezydentów, nowe sposoby szkolenia rezydentów, nowe sposoby komunikacji z zespołem, komunikacji z administracją, po to, żeby te silosy, które były przekleństwem do niedawna, jak najmniej Tworzyły barier między tymi, którzy leczą, a tymi, którzy są odpowiedzialni za leczenie. To wszystko sprawiało, że ten zespół się scalał, był razem, był wspólnie. I tak naprawdę jak przedstawiałem te slajdy, to jest tylko wycinek prezentacji, który przedstawiałem dyrekcji w 2019 roku, pokazując, co zostało zrobione w 2019, chciałem określić nasze plany na 2020. I tym slajdem zacząłem. Nasze plany na 2020 wydawało się wtedy, że są tak, że to, co osiągnęliśmy, jest tak dobre, że chcielibyśmy się okopać. Chcielibyśmy zostać w tym miejscu, który jest, może trochę to zmienić, ale tak naprawdę pozostać. I no, pech chciał, że tak naprawdę się mocno okopaliśmy, bo przyszedł rok 2020, przyszła pandemia koronawirusa. I nagle te plany stały się trochę rzeczywistością. Ten okop stał się rzeczywistym naszym obrazem. Trochę inaczej wyglądał. Bo zobaczcie Państwo zdjęcie z marca czy lutego 2020, kiedy nagle okazało się, że jeden pacjent jest dodatni, drugi pacjent, trzeci pacjent jest dodatni i musieliśmy ewakuować całe nasze oddziały. Musieliśmy nagle, nagle przearanżować całe nasze oddziały, które do tej pory funkcjonowały jako oddziały kardiochirurgii, w puste łóżka. Izolując chorych, przemieszczając się do kolejnych pomieszczeń. Zaczęliśmy tworzyć algorytmy, zaczęliśmy tworzyć sposoby pracy między oddziałami, między komórkami organizacyjnymi po to, żeby móc temu zaradzić, móc się przygotować, jak zmienić nasze plany pomieszczeń, nasze plany funkcjonowania, by móc chorych oddzielić od chorych zarażonych COVID-em, chorych objawowych, chorych czystych, chorych wciąż wymagających operacji kardiochirurgicznych, ponieważ mieliśmy i wciąż mamy poczucie, że bardzo wiele chorych z powodu tej pandemii umiera z powodu chorób serca i naczyń. Widzieliśmy, że bardzo wielu chorych zostaje nieleczonych w domach. Stosowaliśmy te same pryncypia, które Państwo stosują w biznesie. I idąc tym tropem, jak tylko mogliśmy, to wynurzaliśmy się z tego covidowego dołka i nadrabialiśmy, robiliśmy więcej po to, żeby móc pacjentów zapraszać i pracować trochę ponad dotychczasową normę. To wszystko sprawiło, że w 2020 roku we wrześniu osiągnęliśmy 1000 zabiegów. 1000 zabiegów. W 2020 roku osiągnęliśmy kolejny kamień milowy w naszej historii zabrzańskiej. 83 transplantacje serca, najwięcej w Europie. Ale pod koniec 2020 ludzie wyglądali trochę jak w tych okopach. Zmęczeni i bardzo znużeni.
I kiedy wydawało się, że już szczepionki są, że jest trochę lepiej, nadszedł rok 2021, trzecia fala. Trzecia fala, która u sąsiadów naszych wyglądała tak. Karetka za karetką, miejsce za miejscem, kolejni chorzy przywożeni. Wtedy tak naprawdę w porozumieniu z dyrekcją, w porozumieniu z naszym zespołem do spraw COVID doszliśmy do wniosku, że Śląskie Centrum Kardiochirurgia, które do tej pory raczej nie była ośrodkiem przeznaczonym dla leczenia chorych na COVID, powinna także pomóc społeczności, bo miejsc już więcej nie było, miejsc respiratorowych nie było, wiemy o tym dobrze, miejsc z tlenem nie było. Więc my zdecydowaliśmy się, że nasze łóżka, do tej pory okupowane przez pacjentów kardiochirurgicznych, transplantacyjnych, zostaną przekształcone na łóżka covidowe i na tych łóżkach, których do tej pory leczyliśmy chorych kardiochirurgicznych, leczyliśmy chorych na COVID-19, głównie z użyciem tych zaawansowanych metod terapii, więc ECMO. I mogę być jedynie wdzięczny i pokazywać Państwu te zdjęcia, które pokazują pewien entuzjazm zespołu, bo pomimo tego, że było ciężko, że ludzie pracowali w tych warunkach, to nie tracili ducha, nie tracili wiary i jeden drugiemu pomagał, jeden drugiemu entuzjastycznie był w stanie pomóc i pracować wspólnie. W ten sposób pracując, przetrwaliśmy całą trzecią falę. I kiedy myśleliśmy, że tak naprawdę ten najgorsze za nami, to sporo innych rzeczy się stało, bo doszli do nas nowi pacjenci, tak jak ten poparzony, który był chorym hospitalizowanym na ECMO. Nie COVID. To chora, która z pękniętym tętniakiem aorty w 38 tygodniu ciąży rodziła na sali operacyjnej, podczas gdy kardiochirurdzy wymieniali jej aortę pękniętą. To chora, która popełniła samobójstwo, czy próbę samobójczą, która była przewieziona z Lublińca po dwugodzinnym masażu, też została uratowana. To wszystko działo się niemal równolegle. To chorzy, których wizerunek udostępniam także dzięki ich uprzejmości, którzy przetrwali ECMO na COVID-zie. To wszystko znów możliwe dzięki żmudnej pracy zespołu. Zespołu, który zmieniał się bardzo i którym żonglowaliśmy bardzo mocno. Widzieliście i widzicie teraz, że członkowie zespołu niemal traktowani jak przysłowiowe pionki, ale nie po to, że był brak szacunku wobec nich, ale było łatwiej tym zarządzać. Wiele osób z naszego zespołu także chorowało i oni byli nagle odesłani do domu, część była w izolacji domowej, część była w szpitalach innych. I z tego wszystkiego dowiedzieliśmy się, że to, co publikowane jest, to, co Państwu znane w biznesie, jest prawdą. W kryzysie rodzą się bohaterzy, ale też wiele problemów nagle, których gdzieś tam nie widzieliśmy wcześniej, musimy rozwiązać teraz. Mamy nowe strategie, te szanse, które ten kryzys stworzył, możemy wykorzystać albo i nie.
To, co mamy po COVID-zie, jest interesujące, o ile można mówić o czymś takim, co jest po COVID-zie, ale po trzeciej fali. Prawda? Ten nowy początek, bo na każdych pogorzeliskach jest jakaś nowa, zielona trawa, ale czy to tak naprawdę jest? Okazuje się, że teraz, kiedy stoimy w obliczu czwartej, jest grudzień 2021, czyli już niemal 2 lata od tego 2020. Mamy nowe problemy. Podział zespołów. Podział i kwestionowanie roli lidera. Kwestionowanie tego, co zostało do tej pory zrobione. Czy zostało zrobione dobrze, czy można było zrobić lepiej. Zawsze można było zrobić lepiej. A przed nami czwarta fala i kolejne. Więc kończąc, drodzy Państwo, chciałbym powiedzieć, że tytuł, który zadaliście, czy wygraliśmy z tym, czy też nie, jest chyba błędny, bo wygrywamy każdy jeden dzień. I to, że powiemy sobie, że wygraliśmy z trzecią falą, nie znaczy, że wygramy z czwartą. Ja wierzę, że siła zespołu jest tak duża, że pozwoli wygrać i czwartą, i piątą. Pytanie tylko, co będzie potem i jak my wspólnie przetrwamy ten cały czas i w jakim kształcie nasz szpital, ale nasz szpital jest wyjątkowy, ponieważ wydaje się, że mamy i ludzi, i zasoby, i kapitał relacji, który bywa nadpalony. Ale jest wiele jednostek ochrony zdrowia, które tego wszystkiego nie mają, a muszą sobie radzić tak samo. I tak jak pokazuję to, patrząc na naszych ludzi z podziwem, tak muszę powiedzieć, że tak prawdziwego podziwu wymagają ci, którzy są na lotnisku, są w tymczasowych szpitalach, ci, którzy są na internach w szpitalach powiatowych, bo oni tego wszystkiego nie mają. Oni mają tylko kapitał ludzi, kapitał relacji, jakieś chęci, jakieś ambicje i mają państwa, to znaczy tych, którzy naszym systemem ochrony zdrowia zarządzają i mają wielkie nadzieję, że to będzie dobrze. Bardzo dziękuję.